Zapraszam do zakupu najtańszych coinsów w sieci do FIFA piętnaście. Najszybsza dostawa, wiele form płatności. Polecam. Cześć, siema, z tej strony Goldzor, witam was bardzo serdecznie w materiale, no cóż, bardzo podobnym do tego, który pojawił się kilka dni czemu, yy, kilka dni temu, czyli znowu w mojej jedynej paczce, tym razem na tots Bundesliga. Pewnie zapytacie teraz wszyscy, Goldzor, czemu twojej jedynej, skoro e, sponsora nowego znalazłeś? Otóż już wam śpieszę z wyjaśnieniami. Nie zdążyłem po prostu wraz ze sponsorem przesłać mi monet, a sam również wydaje mi się, że lepiej wydać e, troszkę więcej po prostu na tots B B V A, który jest po prostu niesamowite. No i po prostu tak zadecydowaliśmy, no i tak też będzie, więc już za kilka dni zapraszam was na, na większe otwieranie właśnie na tots Ligi Hiszpańskiej. Więc, więc tyle słowem wyjaśnień, a tymczasem zapraszam was właśnie do tej jedynej paczki w tym okresie, która również była z wygranego turnieju, więc jest to paczka po prostu tak zwana za pięćdziesiąt tysięcy, tyle że po prostu jej zawartości sprzedać nie mogę. Zapraszam i polecam podzielić się tym, co wy w tym okresie właśnie trafiliście.